Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
<laughs> Dzień dobry, kochanemu Państwu. W polityce huczy. Można by zrobić siedem odcinków z tego, co jest. A pan Moricek zajmie się prostą sprawą. Oczywiście moglibyśmy zrobić sondę, pracować w Wigilię, czy nie pracować, kto ma pracować i czy co będą pracować ci, co będą pokrzywdzeni, a ci, co... Zajmę się tą sprawą od tak zwanej dupy strony, czyli, przepraszam za wyrażenie, od y, swoich fobii językowych. Zapraszam Państwa. Kilka słów pojawi dzisiaj się w temacie z punktu gościa, który nie jest na etacie i dni wolne nie dotyczą go niezmiennie od momentu, gdy wam piszę coś codziennie. Zdania są jak zwykle podzielone, czyli lepiej robić czy nie robić w dniu Wigilii. Grono posłów ledwo pchnęło to na bidę, by nie robić, lecz co na to pan prezydent? No i mamy gówno burzę, czyli grandę. Zamieszanie całe głównie jest o handel. Jestem za i przeciw w całej rozciągłości, więc się czepię tylko tego, co mnie złości. Oczywiście bezpośrednio mnie dotyka i odnosi do polskiego się języka, bo sformułowanie jest irytujące, że Wigilie mają być niepracujące. Chociaż żyję przeszło kopę lat bez mała, nie pamiętam, by Wigilia pracowała. Kiedy w kalendarzu wolny dzień wyskoczy, to oznacza, że ten dzień nie jest roboczy. Przypisanie dniu, że jest niepracujący, to idiotyzm i to jasne jest jak słońce. Już nie będę dziś się Państwu pchał przed oczy i z radością zacznę nowy dzień roboczy. No nie lubię, no po prostu nie lubię, jak ktoś mówi o niedzieli, że jest pracująca. No. Ale to chyba tylko ja. To przepraszam bardzo. Proszę Państwa, dwudziestego dziewiątego dzisiaj listopada.
Wigilia imienin Andrzeja, czyli Andrzejki dzisiaj są de facto. My będziemy mieli jutro specjalny odcinek w tej sprawie. Natomiast y, imieniny dzisiaj obchodzą Błażeja i Saturnin, a także Błażej, Bolemysł, Dionizy, Filomen, Franciszek, Fryderyk, Klementyna, Pafnucy, Paramon, Przemysł, Radbot, Siedlewit, Syzyniusz i Walter. No i wszystkiego dobrego, drogim Państwu. Nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Inżyniera Systemów, Dzień Podchorążego i Międzynarodowy Dzień Solidarności z Narodem Palestyńskim. Przysłowie jest następujące. W listopadzie mróz, szykuj w marcu wóz. Cytat dnia Jim Morrison. Przyjaciel to ktoś, kto daje ci totalną swobodę bycia sobą. Tak jest. No i gra półsłówek, przypomniała mi Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, prawidłowe, że, że możemy dzisiaj zrobić bardzo coś ładnego. Mianowicie grom na sali. Bardzo proszę. Do widzenia. Do jutra.